Cześć, mam na imię Agnieszka. W dzisiejszym odcinku razem z panią Leokadią. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pokażemy Wam taki krótki trening zaprojektowany specjalnie dla osób, które bardzo dużo czasu spędzają przy biurku. Pokażemy Wam w kilku prostych ćwiczeniach, że nie musicie nawet wstawać od tego biurka, żeby dać sobie ulgę chociażby w bólu głowy czy bólu szyi. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, jeśli chodzi o rozpoczęcie takiego treningu, no to najzwyczajniej w świecie prawidłowo usiąść. Pani Leokadio, żeby prawidłowo usiąść, to stopy muszę mieć na podłodze, tak? Nie zakładamy nogi na nogę, tak jak to dużo osób robi, tak? Czy gdzieś tam nie siadamy, tak jak pani z telewizji, tylko całe stopy są oparte o podłogę. Później te stopy sprawdzam, czy pokrywają mi się z tym, jak przebiega kolano. A kolano, tu mam takie dwa, dwie wypustki, kolce biodrowe, niech pani sobie dotknie, zobaczy. Sprawdzam, czy kolce biodrowe, kolano i stopa leżą w jednej linii, tak? Jeżeli leżą, to to jest dobra pozycja. Teraz musimy zająć się naszymi plecami, czyli troszkę wciągamy brzuch i rośniemy do góry. Wyobrażam sobie, że mam taki sznurek, który mnie wyciąga, wyciąga mój kręgosłup. Przy tym wszystkim obniżam barki, okay, bo to, że rośnie kręgosłup, to nie znaczy, że rosną barki. I to jest moja pozycja wyjściowa do ćwiczeń, tak? Część pierwsza, którą zrobimy, to jest taka część rozgrzewkowa. Nasza szyja bardzo lubi, jak nią ruszamy i ma naprawdę te możliwości ruchowe bardzo, bardzo duże. Więc w ramach takiej rozgrzewki popracujemy w kilku ruchach. Pierwszy ruch to jest zgięcie do przodu, broda idzie do mostka i powoli prostuję głowę, odginam do tyłu, zginam powoli do przodu. Fajnie sobie połączyć ten ruch razem z ruchem oczu, tak? Także jak odginam do tyłu, patrzę do góry. Jak zginam do przodu, to patrzę w dół. Popracujmy tak jeszcze chwilę. Odginam do tyłu i wracam do przodu. Czasem może się zdarzyć, to też niech Pani mi powie, jak odginamy głowę do tyłu, u niektórych osób mogą wystąpić zawroty. Czy u Pani jest ok, czy...
Nie, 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 nie czuję żadnych zawrotów głowy, także na razie jest ok.
Super. To możemy, wiemy, że możemy tak pracować, tak? Jeżeli macie zawroty podczas tego odgięcia do tyłu, no to po prostu tego nie robicie i kończycie sobie ruch w pozycji neutralnej. Mamy rozgrzany pierwszy kierunek, no ale szyja ma jeszcze kilka następnych kierunków ruchu. Drugi kierunek ruchu to jest skłon do boku. Moja intencja to jest ucho do barku.
I wracam w drugą stronę, też kieruję ucho do barku i w takim powolnym tempie sobie pracuję. Do lewego barku, wracam do pozycji wyjściowej, do prawego. Pamiętajcie o tym, że to, że robię skłon głowy, to nie znaczy, że podnoszę bark, tak? Moje barki muszą być, o właśnie, na równym poziomie i pracuję jeszcze dwa razy. Raz lewa, raz prawa, i jeszcze raz lewa, jeszcze raz prawa. I mamy rozgrzany drugi kierunek ruchu. Trzeci kierunek ruchu e, to jest rotacja, tak? Utrzymuję swoją pozycję wyjściową i skręcam się tak, jakbym chciała zajrzeć sobie za ramię. I skręcam w prawo. I teraz pilnujmy tego, żeby ten skręt też odbywał się tylko i wyłącznie w szyi, a nie w całym kręgosłupie. Pracuję w lewo, pracuję w prawo. Zróbmy jeszcze po trzy powtórzenia. Strona lewa. Takie tempo jest bardzo dobre, bo dajemy też szansę, żeby te mięśnie i powięź nam się wstępnie rozgrzała, zmobilizowała i wtedy nam będzie łatwiej przejść do, do następnych części naszego treningu. Ostatnia prawa. Wracam do pozycji wyjściowej. Mamy rozgrzaną naszą szyję, tak, wstępnie rozruszaną. To teraz czas przejść do takiej formy automobilizacji, automasażu. Dzisiaj Wam pokażemy, jak to zrobić, nie mając piłeczki, no bo często w biurze nie mamy możliwości, żeby, żeby po prostu nosić ze sobą jakieś kauczuki czy, czy coś takiego, aczkolwiek zachęcamy bardzo do tego. Pierwsza mobilizacja, którą zrobimy, to jest rozmasowanie mięśni z tyłu szyi. I teraz w tym celu odwrócę się na chwilę do Pani. Układam sobie ręce w takie grabki i tymi grabkami łapię po bokach kręgosłupa, nie na samym kręgosłupie, tylko po bokach, wysoko pod potylicą, tak? To jest moja pozycja wyjściowa. I teraz to, co robię, to wczepiam się, muszę złapać się faktycznie, tak, za te mięśnie i zaczynam robić powoli skłon do przodu i zsuwam jednocześnie ręce w dół. I wtedy przechodzę sobie całe, całe, całe takie pasmo na szyi i wracam i zaczynam to robić kolejny raz, tak? Łapię się za potylicą, głowa wyjściowo jest prosto. Ok, mogę sobie ręce spuścić, żeby nie napinać też nadmiernie barków i robię powoli skłon głowy do przodu, a rękoma zjeżdżam. Muszę czuć, niech Pani powie, czy Pani czuje, jak ta skóra, tak?
Tak. Czuję, czuję jak, jak ta skóra tak fajnie, tak się...
Ucieka sobie.
Tak.
Ok, zróbmy to około czterech, pięciu razy.
I też tempo tej pracy jest takie spokojne, tak? Pamiętajcie, że macie przerwę w waszej pracy, więc też nie róbcie tych ćwiczeń w biegu, tak? Tylko skupcie się na tym, żeby sobie pooddychać, skupcie się na tym, żeby ta praca była taka relaksująca dla was. Zróbmy jeszcze dwa powtórzenia. Tutaj ciągle też pamiętam, że broda jest cofnięta, tak? I jeszcze ostatnie. Ok. Mamy rozpracowany tak tył szyi, zrobiłyśmy sobie taki szybki automasaż, ale musimy pamiętać, że przez to, że siedzimy z głową do przodu, no to tutaj przód szyi też będzie bardzo mocno napięty i bardzo mocno przykurczony, tak? Do tego służy druga mobilizacja. Korygujemy znowu naszą postawę, sprawdzamy, czy nam nic nie uciekło, tak? Kręgosłup mamy wyciągnięty, brzuch napięty. To, co muszę zrobić, to jedną rękę kładę sobie na obojczyku, mhm, może być tam. Drugą rękę kładę na tej. I teraz powoli obracam, najpierw pokażę, powoli obracam głowę w przeciwnym kierunku do rąk. I to też jest taki ruch, jakbym chciała tam zapytać kogoś z tyłu, halo, czy możesz mi coś tam podać? I powolutku sobie pracuję w tym zakresie. Tutaj, tutaj, w lewo. O, tu trzymam i skręcam w lewo. W lewo, wyciągam, wyciągam, wyciągam. Muszę poczuć, aż tutaj wszystko mi się rozciągnie. I powoli wracam. Zróbmy jeszcze trzy powtórzenia.
Ale rękami dociskamy tu.
Ręką trzymam, ręką pilnuję, bo ręka nie chce puścić tkanki, tak? Ona ją trzyma jak takie szczypce. I wracam, wracam do neutralnego ustawienia. Ok. Wyciągam. Ok. To jest taka praca, tak jak masażysta by z nami pracował, tak? I, i często gdzieś tam przytrzymuje naszą tkankę, zaczyna ją rozciągać. To tutaj robi Pani dokładnie to samo, tylko że samodzielnie. Teraz y, zmieniam ręce, tak? I muszę, jak chcę rozciągnąć tą stronę, no to przyblokować sobie też tą stronę. Jedna ręka, druga ręka. Tak, tu ta tkanka jest trzymana i skręcam głowę. O, tu wyciągam i powoli wracam. I wyciągam. I powoli wracam. Tutaj znowu pilnuję brodę. Tak, jest cofnięta. Oglądam się za siebie, sprawdzam, co tam ciekawego słychać, tak, za nami. Ok. Zróbmy jeszcze dwa powtórzenia.
Ok, wracam. Jeszcze jedno. Wyciągam tyle, ile mogę. I wracam na spokojnie, tak? To jest ta część rozluźniająca, część automasażowa. Teraz e, mamy mięsień rozgrzany, mamy mięsień i powięź rozciągniętą, zmobilizowaną, przygotowaną do wysiłku, tak? Więc musimy troszeczkę sobie te mięśnie, e, które ustawiają nam głowę w przestrzeni, powzmacniać, tak? I do tego mamy takie trzy proste ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie, ustawiam sobie ręce w takie widełki. Tak, te widełki posłużą mi do tego, żeby sobie je wpasować w brodę. Druga ręka idzie za potylicę, ok. Patrzę się przed siebie, ok. I teraz ruch, który robię, to chcę z jednej strony pchać w brodę ręką, a z drugiej strony wyciągać głowę do góry i pchać potylicą w rękę. Ok, utrzymujemy to około dziesięć sekund, tak? Wyciągam. Czuje Pani, jak napinają się mięśnie z tyłu?
Tak.
Mhm. Jeszcze trzy sekundy. Dwie. Jedna. Powoli rozluźniam. Mogę sobie też w przerwie troszeczkę tą głową poruszać, tak, żeby te mięśnie rozluźnić, bo one przed chwilą były w skurczu. No i wykonujemy następne powtórzenie, czyli znowu widełki na brodę, ręka za potylicę i wyciągam. Pamiętajcie, to jest taki ruch, z jednej strony pcham do tyłu, ale z drugiej strony rosnę do góry, tak? Utrzymuję znowu to napięcie około dziesięć sekund. Oczywiście pamiętam też, żeby oddychać przy tym wszystkim, bo często jest tak, że robimy <laughs> tak i trzymamy. Pamiętajcie, trzeba, trzeba oddychać. Rozluźniamy. Ok. Mamy pierwsze ćwiczenie z zakresu ćwiczeń wzmacniających. I tu wzmacnialiśmy mięśnie, które są z tyłu szyi, tak? No ale mamy też oczywiście mięśnie z przodu szyi. I teraz bardzo prosty sposób. Pozycja skorygowana. Sprawdzamy, czy wszystko jest na swoim miejscu, tak? Ręka to już obojętnie, która, na czoło. Brodę nadal mam wciągniętą. Ta sobie leży spokojnie. I to, co robię, to pcham czołem w swoją rękę. Mhm. Tu pamiętam, że brodę, o właśnie, robi mi się drugi podbródek, a utrzymuję tylko to napięcie.
Te dziesięć sekund to zawsze jest taki czas orientacyjny. Oczywiście nie musicie zaraz tam ze stoperem tego sprawdzać i czekać, ale można sobie policzyć na przykład do dziesięciu. Czasem się mówi, żeby liczyć nawet głośno, wtedy nie zapominamy o, o oddechu. Rozluźniam. Ok. I mogę zrobić drugą, drugie powtórzenie tego ćwiczenia. Mogę sobie zmienić rękę, nie muszę, tak? Napieram. Utrzymuję te około dziesięć sekund. Jeszcze pięć, cztery, trzy. To napięcie też nie musi być bardzo duże, tak? To nie chodzi o to, że my się mamy tam siłować i zaraz ręka mi drży, no ale ono musi być odczuwalne. I rozluźniam. Ok? W ten sposób tak, mamy opracowaną szyję. Czu-, czuć tą, tą pracę.
No, czuję się w kręgach tu wszędzie w szyi, to czuję.
Ok. Ponapinałyśmy, zaraz tak. Będziemy też rozluźniać oczywiście te, te mięśnie, bo po wzmocnieniu damy im oczywiście taki bodziec rozluźnienia. Trzecie ćwiczenie, które będzie wzmacniać mięśnie okolicy naszej szyi, bo musimy pamiętać, że nasze barki, te mięśnie, które tu są, przyczepiają się tutaj, więc możemy je zaliczyć tak do mięśni szyi. To jest podciągnięcie barków do uszu. Tego się przeważnie wystrzegamy, ale tutaj to ćwiczenie ma taki cel, że chcemy jednak troszeczkę z napięciem i rozluźnieniem tych mięśni popracować. Jeżeli jest ciężko i gdzieś tam się pojawia ból czy skurcz, no to odpuszczam sobie luźno. Oczywiście tu cały czas pilnuję, to też pamiętajcie, jak odpuszczam, to nie znaczy, że mogę zrobić tak, nie? Od razu. Ok, powtórzmy drugi raz. Jeszcze chwila. I spokojnie na wydechu możemy rozluźnić. No i przeszłyśmy w ten sposób przez ćwiczenia wzmacniające. No to jak ponapinałyśmy mięśnie, to jeszcze trzeba je na koniec trochę porozluźniać. Teraz pokażemy Wam dwa ćwiczenia, które rozluźnią Wam mięśnie na górze. No i jedno dla rozluźnienia klatki piersiowej. Pierwsze ćwiczenie, dalej mamy swoją pozycję skorygowaną. Chcemy rozciągnąć lewy mięsień, tak? Więc lewą ręką łapiemy się pod krzesłem. Jak nie możecie, bo nie macie możliwości, bo macie oparcie czy, czy coś, no to podłóżcie po prostu pod pośladek rękę, tak? Czemu to służy? Bo często zaraz jak będziemy rozciągać, pociągniemy głowę i jak tu nie będziemy się trzymać, no to wtedy ten bark by poszedł do góry, nie? My nie chcemy, żeby mięsień i, i bark działał w ten sposób, tylko chcemy go zatrzymać, dlatego łapiemy się. Ręką drugą robię taki łuk za ucho, brodę ściągam do mostka i ciągnę w prawą stronę, tak, tak, żeby poczuć, że tutaj mam rozciągane wszystko, całą tkankę. Ok, oddycham. To jest bardzo ważne, żeby ten oddech pilnować. No i tu to rozciągnięcie, no to takie pół minuty ze spokojnym oddychaniem e, będzie takim dobrym e, czasem. Czasem może się zdarzyć, e, że coś nam z tego mięśnia zamrowi w uchu, czy, czy czasem zapiszczy, tak? To pojawia się często u pracowników biurowych takie szumy, piski w uszach. Wszyscy badają błędnik, robią jakieś takie badania, tak, okulistyczne i, i, i jakieś słuchowe też, a okazuje się, że, że to problem z mięśniami, tak? I wystarczy je często porozciągać. I teraz to, co ważne, zostaje, zostaje, zostaje w tej pozycji. Jak mięsień rozciągnęłyśmy, to nie chcemy gwałtownie machać głową z powrotem, więc tą rękę puszczam, daję sobie pod bok i ręką pomagam wrócić, o, tak, do pozycji, dokładnie, żeby nie szarpać mięśniem, który dopiero co był rozciągnięty, tak? Zróbmy to samo ćwiczenie jeszcze na drugą stronę, żeby było symetrycznie. Brodę do siebie i głowa tutaj jest ustawiona, o, prosto. Pamiętajcie, że to jest czysty skłon głowy, tak? Bez żadnego skręcania. I też takie pół minuty około musimy tą pozycję utrzymać. Przypominam o oddechu. To jest chyba najtrudniejsze u osób, które ćwiczą, żeby jeszcze to wszystko, nie dość, że pozycja i tak dalej, to skoordynować to odpowiednio z oddechem, nie? I teraz zgodnie z tym, co mówiłyśmy wcześniej, ręka pod głowę, wracam. Ok. Jest troszkę luźniej. Może być dziwnie, może się kręcić w głowie troszeczkę, nie?
To troszeczkę jest tak dziwnie.
Tak, czasem, czasem się zdarza. To są takie struktury, nie? Że jak popracujemy, to człowiek się może czuć taki yy, skołowany, jak...
Tak. Tak, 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 tak inaczej.
Tak inaczej. No różnie, różnie to się określa.
No.
Pierwsze ćwiczenie z zakresu ćwiczeń rozciągających to było ćwiczenie, jak już byśmy chcieli się tak czepiać nazewnictwa na mięsień czworoboczny, czyli kaptur, to pewnie kojarzycie. Drugi bardzo ważny mięsień i, i miejsce, które musimy rozciągnąć, to jest dźwigacz łopatki. I teraz to ćwiczenie jest bardzo podobne, ale troszeczkę musimy zmienić sposób ruchu. Ręką trzymam się nadal, lewą. I teraz Brodę cofam i ręką sięgam za głowę, tak? Ale ruch, który wykonuję, to jest broda w kierunku przeciwnego sutka, tak? Albo tego samego, co ręka w górze. Więc jak trzymam tutaj, to głowę ciągnę tu, brodę przyczepiam do mostka, do mostka, do mostka i rozciągam tu. I wtedy czuję, że mam takie rozciąganie w ten sposób, tak?
Tak.
Wcześniej było tu, bardziej po boku, teraz jest bardziej e, z tyłu. I tą pozycję znowu utrzymujemy około e, pół minuty, tak? Ja też posiedzę, porozciągam, bo to jest akurat jedno z moich ulubionych ćwiczeń i, i daje mi bardzo dużo ulgi. Oczywiście oddychamy cały czas. To taka ciekawostka, że jak mamy mocno napięty ten mięsień akurat, to bardzo często możemy mieć drętwienie w rękach i bardzo często możemy mieć bóle głowy. Takie migrenowe właśnie, tak, z jakimiś promieniowaniami do, do oka, do, do ucha, do szczęki nawet.
Tak, to prawda.
To się zdarza, nie? I teraz minęło nam nasze pół minuty i zasada jest taka sama, znowu ręka pod czoło. Tak, pomagam sobie. Ok. No i to samo robię oczywiście w drugą stronę, tak, czyli trzymam się, ręka za głowę i teraz jak lewa ręka w górze, no to broda idzie do lewego sutka. Tutaj. Ta ręka, którą trzymamy, ona nie musi być jakoś strasznie napięta, nie? Nie siłujemy się tutaj z tym krzesłem, ale ma służyć do tego, żeby ten bark ustabilizować, żeby nie wyglądało to tak później, nie? Czasem może się zdarzyć, że przy tym ćwiczeniu będziemy odczuwać takie pieczenie między łopatkami. Tego się nie bójcie, tak? To, to może się zdarzyć. Rozciąg.
Naturalne.
To jest naturalne, dokładnie. I znowu ręka pod czoło. Wracam bezpiecznie do pozycji. Ok. Odpuszczam. I zostało nam jeszcze trzecie, ostatnie ćwiczenie, tak? Z zakresu ćwiczeń rozciągających. Pokażemy Wam, że krzesło możemy też bardzo fajnie wykorzystać, tak? Do rozciągania przodu klatki. Każdy z Was praktycznie ma oparcie w swoim krześle biurowym, tak? Więc to, co musicie zrobić, wysunąć się trochę na tym krześle do przodu. Oczywiście dalej nas obowiązuje ta pozycja neutralna właściwego siedzenia. I ćwiczenie jest bardzo proste. Sięgam z tyłu za oparcie, za oparcie, ściągam łopatki do tyłu. Broda oczywiście jest przyczepiona do mostka, żeby to nie wyglądało tak. Broda do mostka i jeszcze wypycham klatkę piersiową I czuję tak, że rozciąga mi się cały przód, rozciąga mi się też wtedy mięsień brzucha, rozciąga mi się przepona, łatwiej będzie też oddychać, bo my jak siedzimy w takiej pozycji, no to też mamy bardzo ściśnięte mięśnie i później bardzo płytko oddychamy, tak? Więc to jest takie ćwiczenie, które pozwoli, jak się później odpuszcza, to zrobić taki wdech pełną piersią. Utrzymujemy tą pozycję też około trzydzieści sekund. Jak mamy jeżdżące krzesło, to trzeba uważać trochę, nie? Żeby nie, tak, żeby nie odjechać.
No tak.
Wtedy trochę inna pomoc może być nam potrzebna, niestety już rehabilitacja. Jeszcze chwila. I powoli wracam do pozycji, czyli odpuszczam, cofam klatkę. Wracam sobie do stabilnej pozycji. Ok. I zobaczcie, dosłownie w takie dziesięć piętnaście minut jesteście w stanie wykorzystać, tak, swoją przerwę. No nie zachęcamy, żeby przerwę obiadową poświęcać, tak, ale jak siedzicie dużo godzin przed komputerem, no to tak naprawdę nie musicie nawet wstawać z krzesła, a, a możecie dać sobie super ulgę, nie? Jak, jak się Pani czuje po tych ćwiczeniach?
No muszę powiedzieć, że wspaniale. Czuję się taka właśnie rozciągnięta i zupełnie inaczej czuję tutaj w kręgach szyjnych. Właśnie taki, taki fajny, taki luz, taki, no cudownie.
Większy luz pewnie. Dokładnie.
<laughs>
Zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków. Ja Pani Leokadii bardzo dziękuję za pomoc.
Ja również dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.